Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand. You and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Witajcie kochani w kolejnym dniu Vlogmasu. Mamy dzisiaj ósmego grudnia, jest niedziela. Dzisiejszy dzień szykuje się bardzo powolny i bardzo spokojny. Ciekawe, co będę w stanie z niego wykrzesać. Chociaż dzisiaj będziemy robić pierniczki wieczorem. E, no tylko, no pierwsze pierniczki i mała jest bardziej świadoma robienia tych pierniczków. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie i mam nadzieję, że przepisu nie zepsuję. W tamtym roku chyba zepsułam przepis, chociaż nie jestem pewna, nie pamiętam za bardzo. Wczoraj Wam mówiłam, że nie wiem, ile uda mi się wykrzesać z wczorajszego vlogmasu i mówiłam Wam, że ewentualnie połączę ten dzisiejszy vlogmas z wczorajszym, ale no udało się, jest tam około dwadzieścia minut i już jest ogarnięty na YouTube, tylko czekam po prostu na odpowiednią godzinę na publikację. No, udało się mimo wszystko, dlatego też bym chciała się postarać dzisiaj dla Was nagrywać. Jest niedziela, więc to jest taki dzień porządków, pranie, sprzątanie, chociaż sprzątanie wiadomo jest w miarę codziennie, no ale mimo wszystko trzeba to ogarnąć, bo kuchnia jest w stanie po wczorajszym. <laughs> Czyli no po prostu są miski po pizzy, po cieście, jest trochę mąki, którą po prostu trzeba ogarnąć. Żałuję, że nie robię czasami tego od razu, a potem muszę sprzątać, no ale trudno. Zrobię sobie też zaraz drugą kawę, bo od rana ogarniałam po prostu materiały, żeby to zrobić. No i żeby wiedzieć, czy mam nagrywać przywitanie dzisiaj, czy, czy od razu przejść z vlogiem, bo będę łączyć po prostu vlogi. No ale na szczęście się udało, że jest wszystko osobno. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie w tygodniu. No i co, może dzisiaj zobaczymy też zdjęcia. Fajnie by było, naprawdę bardzo bym chciała je zobaczyć, bo jak montowałam po prostu te fragmenty, które widzieliście w szklarni, to jest tam parę momentów, które mi się naprawdę bardzo spodobały i jeżeli Natalia je złapała w aparacie, to może być naprawdę super zdjęcie, naprawdę. Dlatego jestem mega ciekawa, jak to wyszło i już się naprawdę nie mogę doczekać. No ale muszę być cierpliwa. W życiu trzeba być po prostu cierpliwym z wieloma rzeczami, bo na wiele rzeczy nie mamy po prostu wpływu. Takie życie. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie i zapraszam do oglądania. A ja codziennie zachwycam się tą choinką. Jest po prostu cudowna i jest spełnieniem moich takich marzeń. Naprawdę. Jest przecudowna.
Zapalę sobie również w kominku olejek zapachowy i dzisiaj połączę eukaliptus z pomarańczą. Jestem ciekawa, jak to będzie pachnieć. A i wam też tego nie mówiłam. E, cztery dni temu, albo trzy dni temu była pierwsza ofiara, w ogóle pierwsza, pierwsza. Krasnal stracił e, pompona.
All ye faithful, joyful and triumphant, come ye, come ye
Stajenki do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony.
Mama mi zasnęła na drzemkę. Nawet jest spoko godzina, bo trzynasta dziesięć. Nie jest źle z jej drzemką. Akurat dzisiaj. Puściłam jej kolendy. E, z dwadzieścia minut może lecą. Pośpiewałam jej trochę i zasnęła. Więc teraz czas się zabrać za sprzątnięcie tej kuchni. Mam nadzieję, że w miarę cicho. <laughs> Ale chcę wam pokazać, jakie są realia i jak to wygląda. Jak się po prostu nie posprząta czegoś od razu. A że taka jestem, no to niestety. Takie są te realia. Także jest bałagan i trzeba to po prostu posprzątać. Jeszcze muszę zrobić pranie i ręczniki, wypiorę, rękawice również, więc świąteczne dekoracje, takie tekstylia z kuchni znikną.
to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Come, let us adore him.
Ogarnęłam kuchnię, nastawiłam zmywarkę, jest porządek. Ogarnęłam też w łazience, pranie nastawiłam, posortowałam. No, czeka mnie chyba z cztery prania. Niestety. No ale cóż, dlatego muszę zdjąć już uprane i wyschnięte pranie, żeby zrobić miejsce na to, co teraz się pierze.
Christ the Lord.
No i obiadek. Mama się obudziła z drzemki. Nie pokażę jej, bo je na golaska to spaghetti. Wiecie, mając dzieci, to trzeba być przezornym i ubezpieczonym. Zdjęłam jej wszystkie ubrania i po prostu będzie teraz jadła, tak? Smacznego, kochanie. Chyba dzisiaj nie jest mi dane zrobić prania, ani jednego, ponieważ wrzuciłam białe pranie. Niestety z moją sukienką również wczo- z wczoraj. Białe pranie tam wrzuciłam i wrzuciłam poduszkę. I to był chyba błąd, bo nie mogę otworzyć tej pralki. Po prostu, mimo dwa razy klikania wypompowywania, żeby, wiecie, wypompowało tą wodę, to nie. Nie jest w stanie, ja nie wiem, o co chodzi. Mam to nastawić trzeci raz, czy co, może zadziała. Nie mam bladego pojęcia, ale no dosłownie nie mogę tego, wiecie, przekręcić. Tak jakby na samym dole wszystko osiadło i jest wszystko mokre. Te wszystkie rzeczy są po prostu mokre, zalane wodą. Tak jakby w ogóle ta woda się w ogóle nie wypompowała z tej pralki. I ja nie wiem, co mam zrobić. No, klikam to wypompowywanie, no. Co innego mam zrobić? Wirowanie i wypompowywanie. O, Bartek mógłby tu pomóc, ale go nie ma. Go po prostu nie ma. I co mam zrobić, jeżeli to mi nie chce działać tak, jakby chciało, no. I nie zrobię ani jednego prania, bo nie jestem w stanie wyciągnąć tego prania. Bartek wraca w nocy. Więc te rzeczy, które są teraz tam, będą sobie grzecznie czekały w zamknięciu, całe mokre, aż Bartek przyjedzie i to otworzy, bo ja nie jestem w stanie. Albo połamię sobie paznokcie, albo palca sobie wsadzę między tym i sobie coś zrobię, bo to jest po prostu cholernie ciężkie. Nawet jeżeli otworzę pokrywkę, to jak puszczę, wiecie, ten otwór, żeby wyciągnąć, to nie wiem, co się stanie. Może być tak, że, wiecie, połamie się i się zablokuje w pewnym momencie, bo się przekręci, a będzie otwarte całe, więc ja nawet nie chcę ryzykować. Uff, jestem tak zła na to. Nienawidzę po prostu tego. Zawsze popełniam ten sam błąd. Wkładam za dużo albo głupią poduszkę włożę, na przykład. Gdzie myślałam, że no będzie okej, a nie jest okej. Nie uwierzycie, przyszły do nas zdjęcia. Mówię troszkę cicho, bo mała zasnęła. Ma gorączkę, więc no nie przeskoczę tego i nie będzie dzisiaj pierniczkowania. Chciałam dobrze, no ale jestem też przede wszystkim mamą, więc muszę patrzeć też na dobro mojego dziecka. Nie będę jej po prostu dzisiaj męczyć. Mm, I prawdopodobnie ten vlogmas będzie połączony z poniedziałkowym. No niestety, takie życie. Nagle się pojawiają losowe sytuacje, ale to najważniejsze, ale co najważniejsze, to jestem po prostu mamą, więc muszę patrzeć na dobro mojej córki. Przyszły nam zdjęcia. Ja jestem po prostu zachwycona.
Na początku miałam w koszyku sześćdziesiąt zdjęć i tysiąc złotych dopłaty, bo mam wybrać tylko dziesięć. I wiecie, ja zaznaczyłam takie naprawdę fajne zdjęcie, ale no tysiąca nie będę dopłacać. No poza tym nie mam tyle. Nawet gdybym bardzo chciała. Chciałabym mieć sześćdziesiąt zdjęć, bo zdjęcia wyszły naprawdę boskie. I prawdopodobnie Natalia to ogląda, bo oglądała poprzedniego vlogmasa. Wyszły zdjęcia po prostu cudowne, ale z bólem serca ja muszę po prostu zmniejszyć ilość, bo nie mam takiego budżetu. Więc e, mam na ten moment po kolejnej selekcji osiemnaście. I przy tych osiemnastu chciałabym zostać. Tutaj takie jedno ze zdjęć. No przepięknie. Jak ja mam wybrać z tego dziesięć? No jak? Więc ja jestem po prostu zachwycona. I no, chyba nie ma innego wyjścia, jak po prostu dopłacić. Bo dużo mamy zdjęć takich rodzinnych, ale e, czekajcie, ja z Aurorcią mam... Bartek ma na przykład, na przykład jedno z Aurorką, bo akurat tak się udało, więc on będzie miał po prostu jedno osobne. A ja z małą sam na sam mam też jedno. Reszta to zdjęcia rodzinne i e, dwa zdjęcia samej małej i trzy zdjęcia takie, że my we dwójkę, które też wyszły naprawdę cudownie, przepięknie. I tak świątecznie, ta w ogóle sceneria w tej szklar- szklarni po prostu idealnie się wpasowała w moje gusta aktualne. Bosko. Pięknie. I chyba no tutaj będą rozmowy z Bartkiem, żeby dopłacić właśnie na rzecz tych ośmiu zdjęć, które są cudowne, bo no ja, ja nie wiem, nie widzę tu innej opcji, naprawdę. Nie widzę innej opcji. Odzywam się do Was dwa dni później. Niestety sytuacja taka wynikła, że wczorajszy dzień, kiedy miałam dla Was nagrywać i połączyć ten wczorajszy dzień z niedzielnym, no niestety się nie udał, ponieważ wczoraj, no małej wyskoczyła jeszcze gorsza temperatura i cały dzień po prostu była, wiecie, chora, nieprzytomna i chcąc nie chcąc mamusiowa. Niestety ja ugrzęzłam z nią, że tak powiem, na kanapie i zajmowałam się po prostu nią. Nie byłam w stanie w ogóle nic nagrać, ale ja już to mówiłam wcześniej, w poprzedniej części tego vlogmasu, że przede wszystkim jestem mamą, więc no vlogmas nie jest dla mnie w stu procentach najważniejszy. Nie wiem jak to będą, nie wiem jak będą teraz wyglądać te dni, kiedy mała no jest chora i jest niestety na antybiotyku. Plany planami, życie życiem, niestety.
Um, wiem, że ten vlogmas nie jest długi, bo jest tylko z jednego dnia i parę tam momentów sklejonych, więc było, było takich parę momentów, które no chciałam Wam pokazać, na przykład właśnie jak przyszły nam te zdjęcia. No ale muszę kończyć tego vlogmasa, bo jestem w trakcie nagrywania kolejnego. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za wszystkie łapki w górę i komentarze i do kolejnego vlogmasu już jutro.
I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you.